Jak wiecie, wybieram się do Polski teraz na urlop na, na niecały tydzień, po trzech latach. No i tak sobie myślę, jak na początku bardzo lubiłem jeździć do tej Polski. No i zawsze miałem takie pozytywne odczucia, że wiecie, tutaj yy, się zobaczę, tutaj odwiedzę. To teraz nic takiego nie czuję, nie mam żadnych emocji w sobie, nie cieszę się za bardzo. Ja wiem, że rodzina, nie rodzina, znajomi, ale coś, co było na początku taką, wiecie, że nie wyobrażałem sobie życia tego za granicą, to teraz po dziesięciu latach nie czuję zupełnie nic. Nie wiem, czy to mi się zmieni z dniem, w którym będę wyjeżdżał, ale teraz bardziej mi się nie chce jechać niż chcę. To jest coś, czego się nie spodziewałem. Tym bardziej jak na początku przeżywałem to wszystko, że tutaj jestem za granicą, jak ja sobie poradzę sam, bez rodziny. Mam nadzieję, że mi się to zmieni z dniem wyjazdu, bo teraz na razie mam takie podejście, że gdybym nie musiał, a jadę tam załatwić pewną sprawę, to tak naprawdę bym dalej nie jechał. Bym tele